Masz przed sobą czystą kartkę. Narysuj na niej linię. To oś czasu. Podziel ją na szesnaście równych odcinków. Na początku osi zapisz godzinę, o której chcesz zacząć pracę, a na końcu godzinę zakończenia pracy. Na początku każdego odcinka zapisz czas startu. W ten sposób uzyskasz oś z odcinkami oznaczonymi co pół godziny. Zobacz, ile tego jest. To jest niesamowity luksus. W tym momencie samodzielnie ustalisz, co ma się dziać z Twoim życiem jutro, zamiast na koniec dnia zastanawiać się, co stało się z tym dniem. Pokażę Ci teraz idealny dla mnie rozkład dnia, a dopiero później przeprowadzę Cię krok po kroku przez proces ułożenia Twojego planu dnia. Swój modelowy dzień oprę na przykładzie pracy w godzinach ósma szesnasta. Wyznaczam trzy pierwsze najważniejsze zadania. To mają być zadania najważniejsze, a nie najłatwiejsze czy najprzyjemniejsze. Często wręcz odwrotnie, będą to te sprawy, do których najmniej chętnie się zabierasz. Chodzi o to, by możliwie szybko uporać się z tym, co naprawdę ma znaczenie, a nie przekładać papierki z jednej kupki na drugą. Takie jedno ważne zadanie zajmuje zwykle dwa półgodzinne odcinki czasu. Nazwę je dla uproszczenia jednostkami czasu. Zatem wykonanie trzech najważniejszych zadań zajmuje sześć pierwszych jednostek czasu, czyli trzy godziny. Jeżeli praca zaczyna się o ósmej, to o jedenastej jestem już po trzech kluczowych zadaniach tego dnia. Mam pewność, że nikt i nic nie sprawi, że na koniec dnia okaże się, że znowu jakieś spontaniczne pożary spowodowały, że nie starczyło dziś czasu na esencję mojej pracy. Co robię następnie? Sprawdzam pocztę. Staram się i polecam Tobie sprawdzać pocztę jeden raz dziennie. Jeżeli uważasz, że musisz być bardziej na bieżąco, ustal sobie na początku dwie pory w ciągu dnia, w których sprawdzasz pocztę. Nie rób tego co chwilę. To straszny rozpraszacz. Nawet jeżeli jesteś asystentką lub asystentem biura, zarządu czy jednej konkretnej osoby, ustal sobie, kiedy włączasz i sprawdzasz pocztę. Nawet jeśli ma to być co półtorej lub co dwie godziny. Jeśli jesteś w trakcie wykonywania zadania, powiadomienia z poczty, na które od razu się niemal rzucasz, bo może komuś urwało nogę, wcale nie wpływają pozytywnie na jakość Twojej pracy. Nie. Wielozadaniowość to nie cnota, to droga do utraty zdrowia. Wróćmy do otwierania poczty po trzech kluczowych zadaniach. Sprawdzanie wiadomości przychodzących to tak naprawdę sprawdzanie, jakie nowe zadania się pojawiają. Przez te dwadzieścia pięć minut zapoznaj się z każdą wiadomością i trzymaj się zasady jednego dotknięcia.
Każdego maila masz dotknąć tylko raz, po to, żeby nie czytać kilka razy tego samego tekstu. W praktyce, jeżeli zajęcie się daną sprawą miałoby zająć do dwóch minut, zrób to od razu. Jeżeli dłużej, oceń pilność na dziś czy na inny dzień i zapisz w kalendarzu pod odpowiednią datą. I tak po kolei, aż do ostatniej wiadomości. Po sprawdzeniu poczty, a wcześniej wykonaniu trzech pierwszych zadań, czas na dłuższą przerwę, pół godziny. Ja w tym czasie spaceruję. Jeżeli wszystko jest realizowane zgodnie z planem, kiedy wracam ze spaceru, połowa czasu pracy jeszcze przede mną, a ja mam już wykonane trzy najważniejsze zadania oraz wiem, czego nowego świat ode mnie oczekuje, ponieważ sprawdziłam pocztę. Oprócz zadań z poczty w trakcie dnia mogą się też pojawić inne nowe zadania, od szefa albo będące efektem wykonanych telefonów, na przykład oferta obiecana klientowi. To są zadania, które nie zostały wcześniej zaplanowane. Kluczem do sukcesu w planowaniu dnia jest niewypełnienie zadaniami zaplanowanymi całej osi czasu. Trzeba zostawić sobie spory odcinek czasu na sprawy niezaplanowane, inaczej mówiąc bieżące. I to też trzeba zaplanować. Dać temu pełnoprawną przestrzeń w planie dnia. Dla mnie dobrym momentem jest czas tu po, tuż po przerwie. Przeznaczam na to dwie i pół godziny, czyli pięć półgodzinnych sprintów. Ty możesz przeznaczyć więcej, jeśli twoja praca tego wymaga. Mniej nie polecam. Pamiętaj, aby wszystkie zadania, które się pojawiają w tym miejscu, nawet te najdrobniejsze, również zapisać na liście zadań. Na koniec dnia będziesz wiedzieć, co pochłonęło twój czas. To każdorazowo pomoże ci lepiej zaplanować kolejny dzień. Umieszczenie bloku zadań bieżących w konkretnych ramach czasowych daje wspaniałe efekty. Daje także olbrzymi spokój. Kiedy ktoś do ciebie podchodzi lub dzwoni i chce wyznaczyć ci zadanie, jesteś w stanie poinformować tę osobę, do której godziny ma się spodziewać efektów tej pracy. Według tego modelowego planu na koniec zadań bieżących mamy godzinę czternastą trzydzieści. Przeniosę się teraz od razu na koniec dnia pracy. Tam jest pewien stały punkt. Planowanie następnego dnia. Przeznaczam na to ostatnie dwadzieścia minut, pół godziny. W takim razie, aby zacząć planowanie o piętnastej trzydzieści, mogę wypełnić zaplanowanymi zadaniami już tylko jedną godzinę, między czternastą trzydzieści a piętnastą trzydzieści. Tyle o moim idealnym rozkładzie dnia. Teraz, słuchając tego nagrania, możesz zaplanować swój dzień pracy. Naprawdę polecam kartkę i długopis do rozrysowania całości. Właściwie dwie kartki i długopis. Powtórzę od samego początku. Masz przed sobą czystą kartkę. Narysuj na niej poziomą linię. To oś czasu.
Podziel ją na szesnaście równych odcinków. Na początku osi zapisz godzinę, o której chcesz zacząć pracę, a na końcu godzinę zakończenia pracy. Na początku każdego odcinka zapisz czas startu. W ten sposób uzyskasz oś czasu z odcinkami oznaczonymi co pół godziny. Teraz ważna sprawa. Potrzebujesz listy zadań, które masz do wykonania, żeby wiedzieć, jak tę oś czasu wypełnić zadaniami. To będzie Twoja druga kartka. W poprzednim odcinku mówiłam o oznaczaniu zadań priorytetami, czyli odpowiadaniu sobie na pytanie, czy zadanie jest pilne i czy jest ważne. Pojawiły się cztery grupy zadań. Priorytet A – pilne i ważne, do wykonania jako pierwsze. Priorytet B – niepilne, ale ważne, do wykonania w następnej kolejności. Codziennie wykonaj przynajmniej jedno zadanie z tej grupy. Inaczej będziesz tylko gasić pożary zamiast rozwijać się. Priorytet C. Pilne, ale nieważne. Do wyeliminowania poprzez konsekwentne stawianie granic otoczeniu. Możesz po prostu odmówić albo spróbować to oddelegować komuś innemu. To są te wieczne koleżeńskie przysługi, które działają tylko w jedną stronę. Priorytet D. Niepilne i nieważne. Te zadania w pracy eliminujesz całkowicie. Tak naprawdę masz skupić się na zadaniach A i B. Taka lista zadań powinna tworzyć się sama w trakcie codziennej pracy. W poniedziałek zostało ustalone spotkanie na czwartek, więc w środę po południu już widzisz je w kalendarzu. Zadania bez terminu być może gromadzisz na listach zadań nieopatrzonych terminem wykonania. Czas planowania dnia pracy to ten moment, w którym do takiej listy należy sięgnąć i z niej wybierać zadania na jutro. Na liście umieść także sprawdzanie poczty oraz planowanie. Codziennie muszą się pojawić na osi czasu. Tak więc zadania spisane, priorytety ustalone. Teraz przy każdym z zadań zapisz, ile półgodzinnych odcinków czasu powinno zająć. Po co? Po to, żeby umieć zaplanować dzień i nie napakować do niego niewykonalnej liczby zadań, bo takie działanie rodzi frustrację i jest przeciwskuteczne. Przed sobą miej listę zadań z oznaczonymi priorytetami. Pełny obraz sytuacji. Przy każdym z zadań zaznacz kreskami, ile półgodzinnych odcinków czasu zajmie każde z zadań. Jedno pół godziny, dwadzieścia pięć minut pracy plus pięć minut przerwy, to jedna kreska. Niech to będą szacunki możliwie realistyczne, a nie możliwie optymistyczne, ambitne. Na przykład, co poniedziałkowe zebrania, w których biorę udział, trwają zazwyczaj półtorej godziny. Czasami zdarzyło się, że godzinę. Planując dzień, zarezerwuję dla nich każdorazowo półtorej godziny. Jeżeli którymś razem zebranie będzie trwało krócej, świetnie, zrobię w tym czasie coś innego. Gorzej by było, gdybym rozpoczynała dzień od półgodzinnego niedoczasu.
Kiedy masz już przed sobą listę wszystkich zadań, przy nich ustalone priorytety oraz określoną ilość czasu potrzebną na wykonanie zadania, jesteś w stanie wybrać, co ostatecznie ma się znaleźć na dzisiejszej osi czasu. Po ustaleniu, ile potrwa każda z czynności, pamiętaj, aby uwzględnić czas na planowanie i czas na sprawdzanie poczty, zsumuj to i sprawdź, czy mieścisz się w zakładanym łącznym czasie pracy. Powinien Ci jeszcze zostać czas, minimum półtorej godziny, a najlepiej dwie i pół, na zadania niezaplanowane. Jeżeli okaże się, że zadań jest za dużo, musisz po prostu zmienić plan. Możesz skrócić czas, który przeznaczysz na konkretne zadania, jeśli były zaplanowane na zasadzie przeznaczę na tę sprawę dzisiaj tyle i tyle czasu, a nie na zasadzie muszę dziś przekopać konkretnie pięćdziesiąt metrów kwadratowych ogródka, bo to musi zająć ileś godzin. Z szukaniem oszczędności na czasie w takich sprawach trzeba działać ostrożnie, ponieważ takimi sprawami jak w pierwszym przykładzie, które sami sobie wyznaczamy do wykonania w konkretnym terminie, ale one nie mają bliskiego terminu do wykonania narzuconego nam z zewnątrz, zwykle są zadania ważne i niepilne, czyli kluczowe dla naszego rozwoju. Nie mogą iść na odstrzał w pierwszej kolejności. Druga opcja uszczuplenia planu na dziś to przełożenie części zadań na inny dzień. I tak naprawdę to jest najlepsza droga. W tym momencie zaczniesz rozumieć, że na co dzień próbujesz w ciągu jednego dnia zrobić więcej niż się da. Lepiej zawczasu wypełnić zadaniami kalendarz na cały tydzień i później bardziej świadomie nim zarządzać, na przykład odmawiając wykonywania nie swoich zadań, wiecznych przysług i pracy na cudzy sukces. Łatwiej ci będzie odmawiać. Musisz pracować. Masz zaplanowane zadania. Właśnie po to, żeby zdecydować, co wykonasz jutro, a nie dziś, musisz wcześniej określić priorytet każdego z zadań. Zadania wybrane, priorytety ustalone, czas wykonania oszacowany. Pozostaje do ustalenia kolejność wykonania zadań z uwzględnieniem ich ważności, czasu trwania oraz rozłożenia czasu pracy na odcinki wynikające z dotychczasowych zobowiązań, takich jak umówione spotkania, które mają wyznaczone ramy czasowe. Co teraz? Wracamy do osi czasu. Przed sobą masz pustą oś czasu podzieloną na dwa razy więcej odcinków niż godzin, które mają być na pracę przeznaczone. Ostatnie pół godziny to planowanie dnia następnego. Zapisz to na początku. W jakimś stopniu ta oś czasu pracy powinna być dostosowana do Twoich indywidualnych predyspozycji, jeśli chodzi o poziom energii w ciągu dnia. Natomiast tej kwestii zostawiłabym najmniejszy wpływ na całokształt. Dlaczego? Dlatego, że naprawdę kluczowe jest to, żeby na początku dnia zająć się kluczowymi sprawami.
To jest moja propozycja dla Ciebie. Po pierwsze, najpierw trzy najważniejsze zadania. Po drugie, potem sprawdzanie poczty. Trzecie, dłuższa przerwa. Po przerwie zadania nieplanowane. Na koniec znowu zadania planowane i po wszystkim planowanie następnego dnia. Podsumowując, narysuj oś, podziel na dwa razy więcej odcinków niż liczba godzin, które mają być przeznaczone na pracę. W ten sposób podzielisz dzień pracy na odcinki obejmujące dwadzieścia pięć minut pracy i pięć minut przerwy. Ośmiogodzinny dzień pracy to aż szesnaście takich odcinków. Oś oznacz godzinami. Przygotuj listę zadań. Wypisz zadania, przypisz im priorytety, oszacuj czas potrzebny na wykonanie, zdecyduj, co ma być zrobione, ustal kolejność wykonywania działań. Zapisz na osi zadania w odpowiedniej kolejności. Zacznij pracę od pierwszego zadania i skup się na nim całkowicie. Potem na kolejnym i tak aż do ostatniego. Pamiętaj o przerwach. Ostatnią jednostkę czasu pracy przeznacz na planowanie następnego dnia. Teraz kluczowa sprawa. To, co robisz, to plan. Plan, a nie gwarancja idealnej rzeczywistości. To, że ktoś ci przerwie albo jakieś zadanie okaże się bardziej czasochłonne niż w założeniach, to nie oznacza, że robienie planu jest bez sensu. To oznacza jedno. Kiedy po jakimś rozproszeniu spojrzysz na plan, wiesz, za jakie zadanie masz się zabrać w tej chwili. Nad niczym nie musisz się zastanawiać. Bierzesz pierwsze z brzegu i działasz. Wracasz do pracy. Oszczędzasz w ten sposób olbrzymią ilość czasu i unikasz niepotrzebnego stresu. Na początku proces planowania dnia może się wydać pracochłonny i skomplikowany, a wizja jego realizacji trudna. Oczywiście, na początku trzeba włożyć więcej wysiłku w wypracowanie swojego idealnego planu dnia i próby trzymania się go. To kwestia wyrobienia odpowiednich nawyków. Mogę Cię jednak zapewnić, że ten wysiłek z całą pewnością się opłaca. Daje coś bezcennego, poczucie prawdziwej władzy nad własnym życiem. Po drugie, pomaga urealnić własne, często przeszacowane oczekiwania co do tego, ile zadań można faktycznie zmieścić w ciągu jednego dnia pracy. Po trzecie, pozwala zobaczyć, jak dużo można zrobić w trakcie dwudziestu pięciu minut, jeśli zadba się o odpowiedni poziom skupienia, dając sobie prawo do zajmowania się tylko jedną rzeczą naraz. Na sam koniec. Jeżeli masz zapamiętać z tego nagrania tylko dwadzieścia jeden słów, to trzymaj się tych trzech zasad. Zacznij od trzech najważniejszych zadań. Zarezerwuj czas na zadania niezaplanowane.
Poczta to nie smycz, sprawdzaj maila raz albo dwa razy dziennie. To wszystko. To od Ciebie zależy, czy wykorzystasz tę wiedzę i zrobisz ten pierwszy krok. Spróbujesz. Pamiętaj, to Ty decydujesz. Dziękuję za dziś. Zapraszam Cię na kolejny odcinek na kanale To ja decyduję. Jeżeli to, co tu słyszysz, jest dla Ciebie przydatne, kliknij łapkę w górę. Poznam Twoją ocenę. Zachęcam Cię do zostawienia komentarza, wtedy poznam też Twoją opinię. Żeby dostawać powiadomienia o nowych nagraniach, kliknij subskrybuj.